Czy ja umarłem? Zapytał człowiek. Tak, skinął głową kronikarz, nie odwracając oczu od wielkiej księgi. Umarłeś. Niewątpliwie. Człowiek niepewnie przesunął się nieco do przodu. I co teraz? Kronikarz spojrzał na człowieka i ponownie zajął się studiowaniem księgi. Teraz musisz iść tam, powiedział, wskazując palcem niepozorne drzwi. Albo tam. Palec kronikarza zwrócił się w stronę innych, identycznych drzwi. A co tam jest? Zainteresował się człowiek. Piekło, odpowiedział kronikarz, albo raj. Zależnie od okoliczności. Człowiek stał i patrzył raz na jedne drzwi, raz na drugie, nie mogąc się zdecydować. A ja, dokąd ja mam iść? To ty sam nie wiesz? Kronikarz uniósł brew. No, zawahał się człowiek. Nie wiem. Chyba tam, gdzie mnie skierujecie, zgodnie z moimi czynami. Mhm. Kronikarz włożył do księgi zakładkę i po raz pierwszy dokładnie przyjrzał się człowiekowi. Czynami, powiadasz? No bo jak inaczej? Dobrze. Kronikarz otworzył księgę na pierwszych stronach i zaczął czytać na głos. Tu jest napisane, że w wieku 12 lat przeprowadziłeś staruszkę przez jezdnię. To prawda? Prawda, potaknął człowiek. To dobry uczynek czy zły? Dobry. Zaraz sprawdzimy. Kronikarz przerzucił stronę. 5 minut później ta staruszka wpadła pod tramwaj na następnej ulicy. Gdybyś jej nie pomógł, to minęłaby się z tramwajem i żyłaby jeszcze jakieś 10 lat. Więc? Człowiek słuchał z przerażeniem. Albo tutaj. Kronikarz otworzył księgę na kolejnej stronie. W wieku 23 lat wraz z kolegami pobiliście kilku chłopaków. To oni zaczęli. Ja mam tu napisane co innego, zaprotestował kronikarz. Tak czy inaczej złamałeś 17-latkowi 2 palce i nos. Za nic. To dobrze czy źle?
Człowiek milczał. W wyniku czego chłopak nie mógł już grać na skrzypcach, a zapowiadał się całkiem dobrze. Zniszczyłeś mu karierę. Niechcący, wyszeptał człowiek. No jasne, przytaknął kronikarz. Szczerze mówiąc, chłopak nienawidził tej gry na skrzypcach od dziecka. Po waszej bójce zajął się sztukami walki, żeby móc się bronić, a po latach został mistrzem świata. Kontynuujemy? Człowiek skinął głową. Uwiodłeś dziewczynę, zaszła z tobą w ciążę, a ty uciekłeś. To było dobre czy złe? Ale urodził się chłopczyk. Został chirurgiem i uratował życie setek ludzi. Dobrze czy źle? Chyba dobrze. Wśród uratowanych osób był zabójca psychopata. Dobrze czy źle? Przecież ten zabójca wkrótce udusić kobietę, która mogła zostać matką wielkiego naukowca. Dobrze czy źle? Źle. Naukowiec, gdyby urodził się, skonstruowałby bombę mogącą unicestwić połowę mieszkańców Ziemi. To dobrze czy źle? Ale ja przecież nie mogłem tego wiedzieć! Krzyknął człowiek. No jasne, przytaknął kronikarz. Albo tutaj, strona 272. Nadepnąłeś na motylka. I co z tego? Kronikarz w milczeniu przewrócił kilka kartek i pokazał człowiekowi zapisaną stronę. Człowiek przeczytał i włosy stanęły mu dęba na głowie. Co za koszmar! Wyszeptał. A gdybyś nie rozdeptał motylka, to byłoby tak. Kronikarz wskazał kolejną stronę. Człowiek spojrzał i zamarł. Wygląda na to, że uratowałem świat? Tak, 4 razy, powiedział kronikarz. Kiedy nadepnąłeś na motylka, kiedy popchnąłeś staruszka, kiedy zdradziłeś przyjaciela i kiedy ukradłeś babci portmonetkę. Za każdym razem zapobiegłeś katastrofie. Ocaliłeś miliony ludzi. A... Człowiek zaczął się jąkać. A do tej katastrofy to ja też się przyłożyłem? Tak, ty bez wątpienia. 2 razy, kiedy nakarmiłeś głodnego kociaka i kiedy uratowałeś tonącą kobietę. Pod człowiekiem ugięły się nogi. Nic nie rozumiem, powiedział kompletnie zbity z tropu. Wszystko, co zrobiłem w życiu, wszystko, z czego byłem dumny i czego się wstydziłem. Wszystko odwrotnie, do góry nogami, na lewą stronę. Nic nie jest tym, czym się wydaje.
Dlatego właśnie nie możemy w żaden sposób sądzić cię według czynów, powiedział kronikarz, tylko według intencji, ale w tym zakresie sam sobie jesteś sędzią. Kronikarz zamknął księgę i odstawił ją na regał, między inne księgi. Więc jak się zdecydujesz, dokąd iść, to wejdziesz w te drzwi, które wybierzesz, a ja muszę już iść, mam masę pracy. Człowiek podniósł głowę i spojrzał na kronikarza. Ale ja nie wiem, które drzwi są do piekła, a które są do raju. A to już zależy od tego, co wybierzesz, odpowiedział kronikarz. Piotr Bormor, przekład I.Z.